Witajcie, tutaj Ania z Instytutu Dźwiękoterapii Solfeggio. Osoby, z którymi pracuję, bardzo często zadają mi pytanie, jak to się dzieje, że dźwięk ma aż takie oddziaływanie nie tylko na nasze emocje i na naszą psychikę, bo to jest raczej oczywiste, ale również na całe nasze ciało. I co tu się tak naprawdę dzieje? Czy to jest magia, czy to jest fizyka? Zastanawiałam się ostatnio, skąd bierze się to pytanie, czy to jest magia. I doszłam do następującego wniosku. Mamy skłonność do takiego myślenia, że jeżeli czegoś nie widzimy albo nie jesteśmy w stanie czegoś dotknąć, to to coś nie istnieje. Czyli przykładamy przysłowiowe szkiełko i oko do różnych zjawisk. I podobnie jest z dźwiękiem. Jeżeli, kiedy jesteśmy na sesji dźwiękowej, na jakimś dźwiękowym dostrajaniu, to czujemy działanie dźwięku niemalże fizycznie. Czujemy działanie dźwięku również wewnątrz naszego ciała. Czujemy pracę fali dźwiękowej w naszych wewnętrznych organach. Ale ponieważ nie widzimy tej fali dźwiękowej i ponieważ nie możemy jej w żaden sposób dotknąć, to myślimy, że może dzieje się tutaj jakaś magia. A o co tym bardziej, że cały proces jest bardzo przyjemny i też cały proces jest mocno zindywidualizowany, dostosowany jakby do indywidualnych potrzeb odbiorcy. A o co tymczasem tutaj tak naprawdę chodzi? Tak naprawdę to chodzi o fizykę. Zacznę może od krótkiej definicji tego, czym jest dźwięk. Dźwięk to wrażenie słuchowe wywołane przez falę akustyczną. Z kolei fala akustyczna to podłużna fala mechaniczna. Ma ona taką właściwość, że gdy znajduje się w ciele stałym, w cieczy albo w gazie, to rozchodzi się w tych ośrodkach. I teraz tutaj wniosek pierwszy. Ciało ludzkie. Ja przynajmniej myślę o ciele ludzkim jako o pewnego rodzaju ciele stałym, wypełnionym płynami, wodą i gazami. A wiemy, że fala dźwiękowa jako podłużna fala mechaniczna w tego typu ośrodkach, we wszystkich tych trzech ośrodkach, rozchodzi się. Czyli fala dźwiękowa przenika nasze ciało i specjaliści nawet obliczyli, z jaką prędkością to się dzieje. Obliczyli na przykład, że przy temperaturze piętnastu stopni Celsjusza w powietrzu fala dźwiękowa rozchodzi się z prędkością trzystu trzydziestu metrów na sekundę, W wodzie tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów na sekundę, w żelazie jest to tysiąc pięćset trzydzieści metrów na sekundę, a na przykład w diamencie jest to aż sześć tysięcy metrów na sekundę. Fala dźwiękowa, która jest podłużną falą mechaniczną, nie tylko przenika, ale również i zmienia strukturę ciał stałych. I tutaj najlepszym przykładem niech będzie to, że przy dźwięku o odpowiednim natężeniu szyby w oknach pękają. Dźwięk też zmienia strukturę wody. Woda przyjmuje jak gdyby wibracje dźwięku. Woda słucha dźwięków i ym, dostosowuje się jak gdyby do, do nich. Tutaj ym, kłania nam się w pas praca japońskiego naukowca i badacza doktora Masaru Emoto, który właśnie zajmował się tym tematem. Mam nadzieję, że tych kilka informacji pomogło nam zrozumieć, jak to się dzieje, że fala dźwiękowa faktycznie oddziałuje na całe nasze ciało. Zapraszam też do wpisu na moim blogu. Blog jest częścią mojej strony w w w kropka solfeggio kropka p l, na którym znajdziesz więcej informacji właśnie na ten, na ten temat. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.